Żegluga śródlądowa, jeżeli występuje w systemie transportowym, to sprawia, że on staje się bardziej bezpieczny, ponieważ system wielogałęziowy lepiej zaspokaja potrzeby transportowe gospodarki narodowej w sytuacji, kiedy na przykład mamy w tym systemie tylko dwie gałęzie transportu. Żegluga śródlądowa ma swoje charakterystyczne takie cechy, które są jednocześnie jej zaletami. To znaczy, że ma dużą nośność środków transportowych. Możemy na jedną jednostkę śródlądową załadować bardzo dużą ilość ładunków. Druga taka ważna zaleta to jest to, że bardzo dobrze ona współpracuje właśnie jako gałąź transportu zaplecza portów morskich, bo czasami jest tak, że w porcie należy bardzo szybko załadować albo rozładować statek morski i ta duża nośność czy pojemność ładunkowa sprawia, że żegluga śródlądowa jest bardzo predysponowana właśnie do obsługi tego typu ładunków, co zresztą ma swoje odzwierciedlenie i potwierdzenie w tym, jakie znaczenie żegluga śródlądowa ma w europejskich portach, takich jak Rotterdam, Amsterdam tam, czy Hamburg. Tam rzeczywiście chociażby ta, te ładunki kontenerowe, które są przywożone czy też odwożone na zaplecze, w ponad pięćdziesięciu procentach są obsługiwane przez żeglugę śródlądową, a pozostałe tylko przez pozostałe gałęzie transportu.
Jesteśmy dzisiaj na stopniu wodnym Dobrzeń w gminie Dobrzeń Wielki. Cieszę się, że są obok nas przedstawiciele, gospodarze tejże gminy. Na co dzień, zgodnie ze swoim rzemiosłem w moim departamencie, w którym pracuję, staram się, aby to otoczenie dróg wodnych skonsumowało wydarzenia i klimat, który powstał nad polskimi drogami wodnymi, inwestycje jak ta, która dzisiaj jest przedmiotem naszego spotkania, abyśmy umieli skonsumować w środowisku biznesowym, ale przede wszystkim w środowisku mieszkańców, przemysłu, jak również transportu, Inwestycje, które są dedykowane drogom wodnym. Odrzańska Droga Wodna i stopnie wodne na terenie Opolszczyzny to element, to pewien odcinek i front inwestycji, które Państwo obecnie obserwują. Natomiast ja chciałabym Państwu pokazać cały system. Jesteśmy w momencie, w którym Unia Europejska schodzi właściwie na poziom intermodalnego transportu i przeładunków z dróg kołowych, z asfaltów w kierunku kolei i statku. Żeby do tego doprowadzić, musimy być w takich miejscach, musimy wysiłek podjąć również z gminami, samorządami, aby one swoimi narzędziami dopasowały się funkcją terenu, odbudowały stare stocznie, pochylnie, yy, pozwoliły biznesowi zbliżyć się, wypracowały nowy model, jak skorzystać z dróg wodnych. Yy, Mówimy o konteneryzacji, mówimy o nowoczesnym transporcie, mówimy o przyszłych paliwach, o napędzie, o skoku technologicznym, którego chciałabym Państwu i sobie życzyć w oparciu o rzeki, o Odrę, o Wisłę. Kolejność dowolna, bo jesteśmy w otoczeniu gospodarki, która domaga się, która patrzy z nadzieją w kierunku wykorzystania transportu wodnego.
Za mną widać zestaw, barkę i pchacz. Na barce mamy sprzęt budowlany i żywimy wielką nadzieję, że dzięki inwestycjom realizowanym przez Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, tutaj Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Gliwicach, taki widok takich zestawów będzie niedługo widokiem częstym, ponieważ to jest nasz cel. Nasz cel to jest skanalizowanie rzeki Odry, to jest przywrócenie jej parametrów żeglugowych, to jest umożliwienie armatorom korzystanie w sposób bezpieczny z, z tej rzeki, z tego szlaku żeglownego, jakim jest, jakim jest rzeka Odra. Realizujemy bardzo wiele inwestycji. Można powiedzieć, jesteśmy jednym z R Z G W, które terytorialnie jest stosunkowo najmniejsze, a realizuje najwięcej inwestycji tego typu w skali kraju. Łączny koszt wszystkich inwestycji realizowanych na Odrzańskiej Drodze Wodnej to jest ponad osiemset milionów złotych, a drugie osiemset milionów złotych to są inwestycje praktycznie w przygotowaniu. Oddajemy do użytku trzy jazy wyremontowane na Odrzańskiej Drodze Wodnej. To są jazy realizowane w ramach projektu modernizacji jazów odrzańskich, tak zwane jazy etap pierwszy w Januszkowicach, w Rublinie i Zwanowicach. Odrzańska Droga Wodna na odcinku administrowanym przez R Z G W w Gliwicach, ten skanalizowany odcinek wodny, po zrealizowaniu wszystkich inwestycji obecnie trwających, ale także tych planowanych, będzie będzie pięknym odcinkiem autostrady wodnej, autostrady odrzańskiej, dostępnej dla armatorów, dostępnych dla przemysłu, którzy będą chcieli korzystać z tej drogi wodnej i wozić różnego rodzaju towary. Wozić możemy wszystko. Możemy wozić węgiel ze Śląska, możemy wozić samochody ze strefy ekonomicznej, części różnego rodzaju, materiały również chemiczne z zakładów azotowych. Potencjał jest bardzo duży, olbrzymi, niewykorzystany obecnie tej Odrzańskiej Drogi Wodnej. Musimy go przywrócić i w tym celu są też te nasze inwestycje. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że w zakresie działalności i administracji R Z G W w Gliwicach jest również jedyny kanał w Polsce o charakterze transportowym, to jest kanał Gliwicki. Kanał Gliwicki oddany do użytku jeszcze w latach trzydziestych ubiegłego wieku, który przeszedł gruntowną modernizację. W czerwcu tego roku zakończyliśmy modernizację dwóch ostatnich śluz na tym kanale gliwickim. W ten sposób mamy czterdziestokilometrową drogę wodną, łączącą tak naprawdę Odrę z Górnym Śląskiem, dostępną dla żeglugi. To jest sześć śluz pokonujących różnicę wysokości pomiędzy Odrą a portem w Gliwicach-Łabędach, różnicę wysokości ponad czterdzieści metrów. To jest gotowy szlak, którym można transportować rozmaite, rozmaite materiały.
W planach, które mam nadzieję zostaną zrealizowane, jest przygotowanie możliwości żeglowania Odrą, począwszy od początku jej biegu, a skończywszy aż na, aż na jej ujściu. W związku z tym jest to jedna z całego szeregu inwestycji, które są realizowane przez Wody Polskie, naszego e, najlepszego i jedynego inwestora, jeżeli chodzi o wody śródlądowe. I my jako firma rdzennie polska, tak naprawdę wywodząca się stąd, jesteśmy zachwyceni, że możemy pracować na tak dużym obiekcie. Obecnie realizujemy tych obiektów kilkanaście tak naprawdę w, na, w całej Polsce, począwszy od Bydgoszczy, gdzie przebudowaliśmy śluzę Okole, a skończywszy tutaj w górnym biegu rzeki tak naprawdę Odry. E, oprócz tej funkcji e, polegającej na tym, że Odra stanie się żeglowna w całym jej przebiegu, e, istotną funkcją jest również retencja. Dużo się mówi o retencji, tak naprawdę o konieczności zatrzymywania wody, natomiast świadom, trzeba mieć świadomość tego, że jazy właśnie, które piętrzą wodę, które umożliwiają to żeglowanie Odrą, powodują to, że ta woda jest piętrzona, że nie przepływa swobodnie, tak jak to się dzieje na innych rzekach, gdzie ta żeglowność nie jest utrzymana i tak naprawdę umożliwia to retencję. A poza tym, a co za tym idzie, tak naprawdę poziom wody gruntowej w całej okolicy jest dużo wyższy, z tego względu, że są utrzymywane wysokie stany, które umożliwiają żeglowność.
Żegluga śródlądowa jest najbardziej proekologiczną gałęzią transportu lądowego. Jest zdecydowanie bardziej ekologiczna w stosunku do transportu drogowego i jest bardziej ekologiczna, jeżeli chodzi o transport kolejowy. Ale jest jedna wada tej żeglugi śródlądowej, to jest taka, że żeby ona mogła funkcjonować, muszą być śródlądowe drogi wodne. Statystycznie w Polsce mamy trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt kilometrów śródlądowych dróg wodnych uznanych za żeglowne, ale tylko sześć procent z tej długości dróg wodnych ma parametry, które mówią, że mają znaczenie międzynarodowe. A generalnie tą jakość tych śródlądowych dróg wodnych ocenia się na podstawie wielkości statków, jakie mogą po danej drodze wodnej pływać. Czyli te drogi wodne u nas w Polsce są o znaczeniu regionalnym, czyli od tej klasy jeden do trzy, natomiast tej klasy czwartej i piątej, czyli tej już o znaczeniu międzynarodowym, mamy tylko sześć procent. A po tych drogach wodnych mogą pływać już statki ładowności powyżej tysiąca ton. Mamy plany co do tego, w jakim kierunku powinniśmy podążać, chcąc zintegrować naszą sieć śródlądowych dróg wodnych z tym, co jest już na zachodnioeuropejskich drogach wodnych i tutaj zresztą po tej wschodniej stronie również. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku E K G O N Z opracowało porozumienie A G N, czyli takie porozumienie o śródlądowych drogach wodnych międzynarodowego znaczenia. Oni zrobili podobnie w stosunku do dróg kołowych, kolejowych, transportu kombinowanego i w dziewięćdziesiątym szóstym roku opracowali taki drogowskaz, jak powinniśmy zagospodarowywać śródlądowe drogi wodne, aby je połączyć w jedną spójną całość. I to porozumienie A G N w dwa tysiące siedemnastym roku, w marcu, pan prezydent ratyfikował to porozumienie. Strona stała, Polska stała się stroną tego porozumienia. Co to znaczy? To znaczy, że my mówimy, że zgadzamy się z założeniami tego porozumienia, że warto w Europie tworzyć taką sieć śródlądowych dróg wodnych, podobnie jak te wcześniejsze porozumienia mówiły o konieczności tworzenia takiej spójnej sieci drogowej, kolejowej i transportu kombinowanego, żeglugi śródlądowej, która będzie się rozciągała od Atlantyku aż po Ural, będzie łączyła trzydzieści siedem krajów ze sobą, a potencjał ilości tych dróg wodnych, które znajdą się w tym systemie, to jest prawie trzydzieści tysięcy kilometrów.
I Polska jest, została tam wyszczególniona jako naprawdę bardzo ważny, ważne miejsce z racji swojego środkowo takiego europejskiego usytuowania, bo przez nasze terytorium przebiegają aż trzy takie szlaki żeglugowe, które mają bardzo istotne znaczenie dla integracji tej europejskiej sieci. Żeby można było pływać rzeczywiście ze wschodu na zachód czy z południa na północ, to w Polsce zostały wskazane trzy szlaki E trzydzieści, czyli to jest Odrzańska droga wodna w całości, czyli od Świnoujścia, Szczecin, tak aż po granicę z Czechami. I zostało tam wskazane, że E trzydzieści ma też taki odcinek brakującego połączenia, czyli kanału Odra-Dunaj. E czterdzieści, czyli to jest droga wodna, która zaczyna się w Gdańsku, tu Gdyni, Wisłą, idzie w kierunku Warszawy i w okolicach Warszawy poprzez rzekę Bug albo jakieś inne połączenie przechodzimy do Brześcia i łączymy się z białoruską, a potem ukraińską siecią dróg wodnych aż do Morza Czarnego. No i E siedemdziesiąt. E siedemdziesiąt zaczynamy od portów Belgii, Holandii, Niemiec. Tutaj dochodzimy do Odry, połączenie Odra-Wisła i idziemy Odrą w kierunku Gdańska, ale w pewnym momencie skręcamy w kierunku Kaliningradu. I to są te szlaki europejskie, które są wskazane w tym porozumieniu, że mają istotne znaczenie dla całej europejskiej sieci. Po co się tą sieć robi? Żeby drogi wodne były jednorodne, to znaczy, żeby wszystkie miały co najmniej klasę czwartą, a więc żeby było wiadomo, że będą po niej mogły poruszać się odpowiedniej wielkości statki i będą na tyle miały te zapewnione warunki, że one bezpiecznie po prostu przepłyną.
Żegluga towarowa na Wiśle dzisiaj praktycznie nie istnieje, ale jest to ogromny potencjał, jaki mamy przede wszystkim w naszym województwie. W stosunku do drogi wodnej odrzańskiej Wisła jest niestety bardziej zaniedbana, a przede wszystkim jeszcze, co nam będzie brakowało, to drogi łączącej tej tak zwanej E siedemdziesiąt Odra-Wisła. Opieramy się na wielu dokumentach, między innymi na takim dokumencie, jakim są społeczno-ekonomiczne skutki zagospodarowania Dolnej Wisły, profesor Wojewódzkiej Król i pana profesora Rolbieckiego z Gdańska i niejako kontynuując ten, ten, ten temat, już w naszym województwie w ramach projektu E M A sporządziliśmy studium lokalizacyjne dla platformy multimodalnej Bydgoszcz-Solec, Solec Kujawski. Platforma multimodalna Bydgoszcz-Solec Kujawski jest składową częścią tak zwanego węzła logistycznego Bydgoszcz, który się składa właśnie z platformy multimodalnej, która jest zlokalizowana, ma dostęp do drogi wodnej, jak i do, do terminala intermodalnego Emilianowo, który, który jest oparty tylko i wyłącznie na kolei i na, i na drodze kołowej. Samorząd Województwa Kujawsko-Pomorskiego stworzył tego, tego typu dokument.
I w związku z tym, że nie może sam tego realizować, cały, cały pomysł jest niejako przekazany już do obecnego Ministerstwa Infrastruktury.
Cała Wisła żeglowna to prawie tysiąc kilometrów szlaku wodnego. Zaczyna się w Oświęcimiu oficjalnie, to jest kilometr zerowy, czyli tam, gdzie Przemsza wpada do Wisły, a kończy się ujściem do Zatoki Gdańskiej. Działalność powołałem w roku dwa tysiące ósmym. Chodziło mi o odnowienie żeglowności Wisły. E, oczywiście nie w dużym wydaniu transportowym, bo jest to w obecnych czasach niemożliwe ze względu na głębokości tranzytowe, ale dla turystów, dla przeciętnego turysty, który, który może sobie odbyć wspaniałą podróż od Krakowa przez Warszawę aż po sam Gdańsk. Pływanie barkami, jachtami motorowymi staje się w Polsce coraz bardziej popularne. To jest turystyka, która od wielu lat istnieje na zachodzie Europy, w Niemczech, Francji, Holandii i innych krajach. W Polsce od dawna wiadomo jest znane żeglarstwo i żeglarzy w Polsce mamy wielu, ale sporty motorowe w wydaniu takim, takiego pływania rekreacyjnego chyba w tym momencie przeżywają taki swój renesans. Infrastruktura jest dobra, jest ogromny projekt realizowany Pętli Żuławskiej właśnie budowy przystani, e, promocji e, i, i wsparcia ca-, całej tutaj lokalnej społeczności w zakresie dróg wodnych. No ale to jest jeszcze daleka praca i na pewno, na pewno musi jeszcze trochę wody w rzekach upłynąć, zanim będzie pełny sukces.